Księga Psalmów, Psalm sto czterdziesty pierwszy. Do Ciebie wołam, Panie, pośpiesz mi z pomocą. Usłysz głos mój, gdy wołam do Ciebie. Niech moja modlitwa będzie stale przed Tobą jak kadzidło. Wzniesienie rąk moich jak ofiara wieczorna. Postaw, Panie, straż moim ustom i wartę przy bramie warg moich. Mojego serca nie skłaniaj do złego słowa, do popełniania czynów niegodziwych. Bym nigdy z ludźmi, co czynią nieprawość, nie jadł ich potraw wybornych. Niech sprawiedliwy mnie bije, to czyn miłości. Olejek występnego niech nigdy nie ozdabia mojej głowy. Nieustannie trwać będzie moja modlitwa wbrew ich podłości. Niech się rozbiją o skałę ich sędziowie i niech usłyszą, jak łagodne były moje słowa. Jak przy orce rozcina się ziemię, tak niech się rozrzuci ich kości nad paszczą Szeolu. Do Ciebie bowiem, Panie mój, Panie, zwracam moje oczy, do Ciebie się uciekam. Ty nie gub mej duszy, uchroń mnie od sidła, które zastawili na mnie, i od pułapek złoczyńców. Niechaj występni wpadną w swoje sieci, podczas gdy ja ujdę cało. Koniec Psalmu sto czterdziestego pierwszego.